Cytrynowo-limonkowy smak.
Co to?
Mój dzwonek. Zawsze miałem wyciszony. Dziś mi odciszył. Czekaj teraz.
Ja to nagrałem. Witamy was na odcinku plenerowym.
Jeszcze raz, bo ja miałem rękę tu przy mordzie.
Witamy was na odcinku plenerowym. Dzisiaj Sprite Challenge. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam zobaczyć sobie na TikToku. Hashtag Sprite Challenge. Jestem dzisiaj z Rafałem.
Siema, Eniu.
Jego kanał oraz Twitcha macie w opisie. Nic nie nagrywa, ale trudno, i tak wstawię.
Będę nagrywał. Kiedyś zacznę.
Kiedyś zaczniesz. Mam nadzieję, że po nagrywaniu odcinków tego i jeszcze jednego, który prawdopodobnie będzie drugim na kanale, bo ten wstawię pierwszy, bo jest łatwiejszy do zmontowania.
Kiedy? Będzie seria z jedzenia na YouTube.
Plenerowego jedzenia na YouTube.
W parku. Dobra, robimy tak, że bez beknięcia całe.
No po prostu, że trzeba wyjść bez beknięcia ciała, ale robimy tak, że po kolei, czy jak? Myślę, że chyba po kolei będzie lepiej, bo jakbyśmy mieli razem pić...
Po kolei, bo się stłumi.
Nie, bo żeby nie wyszło tak jak na poprzednim odcinku. Do Rafał, gramy kto pierwszy. Do jednego. Raz, dwa.
Dobra, raz, dwa, trzy. Pierwszy.
Kurde, ja pierwszy. To lecimy. Mamy tego Sprite'a i zobaczymy, jak wyjdzie. A i jeszcze zasada, że można przerwy robić, bo na raz tego nie wypijemy, nie?
Całe, całe, duszkiem na hejnał.
Zimne, a nie źle.
I jak?
Na razie nie jest źle, na razie nic nie czuję.
Idzie jakoś? Czujesz już?
Teraz już trochę jest. O kurde, dobra, trzeba pić.
O,
Jak połykam, to czuję, jak mi wszystko tak w brzuch wlatuje, tak się powiększa brzuch, nie?
trzepie.
Ej, bo jak już przełykam tak samo ślinę, to już czuję, jak że mi się wszystko ten...
O, całe?
Nie.
Ile masz jeszcze?
Końcówka.
I cyk. O, zrobione. Cały <laughs> I to był dobry finish. O to chodziło, chłopie.
Już nie mogłem, ale udało się wypić całego.
O to chodzi. <laughs> Sprajcik wypici.
Jestem brudny. Dobra, Rafał, twoja kolej.
Moja kolej?
No, twoja kolej. Rafcie, twoja kolej.
Tak zwany opening.
Nawet taki dymek poszedł, chłopie.
Świeże. Już czuję beka, już czuję beka.
<laughs> Jo.
Dobra, to co, na hejnał?
Ach, no jak chcesz, tylko mnie nie oblej, nie?
<laughs>
Dawaj, leci.
O!
I co?
Już jest blisko, już jest blisko.
Już?
Trochę czuję, nie? Nie, dobra, może jednak nie, przesadzę.
A, bo zapomniałem, że wiesz, że się o stówę zakładamy, nie?
Aha, aha. Aż mam łzy w oczach, łzy w oczach mam, chłopie.
Dawaj, lecisz. Co?
Teraz już jest ciężko.
Ile jeszcze masz?
No tak, z ćwiartkę. To nie jest reklama produktu jak coś.
Żeby nie było.
To jest Sprite.
Sprite tam nie płaci.
<laughs> Ale jak chcecie, to możecie zapłacić.
Współpracę przyjmiemy, nie ma problemu. Gula całego, brzuch go boli, gula całego. Wszystko?
O kurde, ale mnie brzuch boli.
Wszystko?
Wszystko.
Już?
<laughs> Wszystko, wszystko.
Chwila, musisz poczekać chwilę. Ej, serio jest źle.
Naprawdę? Ależ tak?
No, zżygam się.
To jak coś tu na trawę, nie?
A nie, to tylko bek był.
Boże święty, już myślałem, nie? Ale masz takie coś, że masz taki pełny brzuch czy coś?
No.
A weź tak poklep po brzuchu.
Nie jeszcze. <coughs> Poszło z przytupem. Nie, chciałem takie chwilę zawahania. Opie, ja to piję, to mi się brzuch, takie coś mi się napompowało.
Nie mówisz, coś tak pompuje, nie?
Tak mi się napompowało od tego gazu. I tak. <laughs> Już nie mogę, już nie będzie nic z tego.
Nic?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
Na pewno?
Na 100%.
To co, nagrywamy zakończenie?
Chyba jo.
<laughs> Nie wyłączyłem jeszcze!
I dobrze. Nie spodziewałem się tego. <laughs> Zajebiście.
Ja bekłem tak raz i już mam normalnie, tak jakbym nic nie wypił, nie?
Ja teraz też. Bo myślałem, że się zżygam, ale jak ktoś to na trawę, więc git w sumie.
Koniec tego odcinka. Challenge wszedł bardzo szybko, ale chcieliśmy to nagrać, bo w sumie trochę beka.
Dosłownie beka.
Zostawcie suba i łapkę, wbijajcie na kanały i na Instagramy nasze, w opisie linki.
A jo.
Widzimy się w następnych odcinkach i siema.